Pragnieniem Pana Boga jest, by ludzie się nie troszczyli zbytnio ani o sprawy doczesne, ani o swoją drogę do nieba, do Niego. Pan Bóg chce, by nasze wolne od wszelkich trosk serca w Nim znalazły oparcie. Pan Bóg chce mieć w życiu człowieka rolę całkowitą, a nie dodatkową i bez uwarunkowań. Ponieważ w człowieku nie da się wyodrębnić nawet najmniejszej rzeczywistości, która była, byłaby oddzielna i niezależna. Człowiek w całości jest uzależniony od Pana Boga jako od źródła swojego i przeznaczenia swojego. Święty Jan od Krzyża ukazuje drogę do pełnej wolności, wydobywając ze skarbca swej bogatej symboliki niezwykły obraz. Porównuje duszę jednoczącą się z Bogiem do wypalanego przez ogień drewna. Po całkowitym wypaleniu pozostaje z niego popiół, proch, który jednak przeniknięty płomieniem ma takie właściwości jak ogień. Może osuszać, ogrzewać i oświecać. Na tym polega przeobrażenie wewnętrzne ludzi uświęcających. Jest to proces rozłożony na całe życie. A kto przez życie idzie ociężale, nieufnie i czasu mu braknie, a uświęcenia nie ma, to mu Pan Bóg to przedłuża jeszcze w wieczności oczyściec, który jest miłosierną koniecznością, ale jest też bardzo bolesny. Czyściec jest bardzo wielkim cierpieniem. Już w Księdze Rodzaju człowiek nazywany jest prochem. Po grzechu pierworodnym Bóg mówi do Adama, bo prochem jesteś, proch się obrócisz. To słowo proch to brzmi jak nicość, jak całkowita zależność, jak rzeczywistość bez wartości, bez znaczenia. Człowiek sam z siebie jest prochem, a przecież w codzienności człowiek chce być kimś, chce mieć znaczenie, poważanie, uszanowanie, satysfakcję, dobre samopoczucie. Chce sobie pożyć.
Z jakąś satysfakcją ziemską. O to ludziom chodzi. I to jest przeciwne Bożemu zamysłowi i prawdzie Bożej o nas, bo człowiek jest prochem. I tutaj się tego nie da uratować. Takim dramatycznym obrazem, do czego ludzie doszli w swoich postawach względem siebie, jest coś takiego jak makijaże robione ludziom umarłym. Człowiek umarł, nie ma ciała, są zwłoki, które od razu ulegają rozkładowi. I zanim to będzie pogrzebane czy spalone, to jeszcze fachowiec robi makijaż, maseczkę na twarzy umarłego, żeby było ładnie. I grzesznik to samo robi w stosunku do siebie. Tak jak jest, no powiedzmy, makijaż na żywą twarz, jakąś tam ma przydatność doczesną, to ja się zgodzę, to ludzie sobie taki makijaż tworzą na swojej duszy, na swojej świadomości. W dzisiejszym świecie największym problemem jest błędne wyprofilowanie ludzkiej oso- ludzkich osobowości zorganizowanym masowym, przemysłowym zakłamaniem. To zakłamanie to jest jak błędny drogowskaz. Błędny drogowskaz. Wskazuje nie w tym kierunku. Ale ludzie kochają kłamstwa. Bo z kłamstwem związane jest chwilowe dobre samopoczucie. Jak łatwo uwierzyć w to, że jest się dobrym, zasłużonym, ładnym, starałeś się, no trochę ci nie wyszło, ale i tak dalej. Wszystko da się ludziom wmówić i bez oporów. Kłamstwo wchodzi jak gwóźdź w masło. Tylko ludzie pokorni, prawdziwie pokorni, jak się ich przechwala, to im się budzi taki odruch nieufności, ostrożności i już dalej nie chcą słuchać, bo to do nich nie pasuje i zaprzeczają temu, zatrzymują tego pochwalcę, tego uroczego kłamcę, bo wiedzą, kim są. I do nich pochlebstwa się nie przyklejają i pochlebstwa w ich życiu nie funkcjonują.
Byłem niedawno świadkiem, jak pewien od lat zepsuty, zniszczony człowiek, przez to, że go źle traktowali, dorobił się wielkiej próżności. Ale to tak wielkiej próżności, że no to już miał takie odloty w życiu od realizmu. I koniec końców, kiedy już nie musiał walczyć o siebie, bo jest na wypoczynku, wziął się za malarstwo. Maluje tam coś, malował, no malował, no tak, oczywiście malował. Yy. No to, to jest takie malowanie, takie infantylne malowanie. No ale to zaspokajało jego próżność. Poprawiał to wszystko na korytarzu, powywieszał, jeszcze jest napis, kto to zrobił, każdy obraz jest podpisany. To malowanie farbami no, no przypomina zamierzenie malarza. Można się domyślić, o co jemu chodziło. No jeżeli on w ten sposób rozstrzygnął, próżność swoją zaspokoił i przez to był mniej rozgoryczony, to niech mu będzie. Dzieło wraz z nim pójdzie do grobu za jakiś czas, ale oto człowiek, który ma tak nieodpartą chęć zaspokojenia siebie w jakiejś dziedzinie, że ta chęć już jest u niego mordercza. Jeżeli człowiek nie podejmuje walki z wadą główną, często niezidentyfikowaną, utajnioną, dobrze obronioną i uzasadnioną, to ta wada główna go zamorduje. Będzie wielką przeszkodą do uświęcenia się. Dobrze jest więc sobie nie kłamać, nie zgrywać się na istotę, którą się nie jest. Dobrze zachować wdzięczność, umiar i skromność. Umiarkowanie yy, broni człowieka od niepożądanych ekstremizmów. Ekstremiści bowiem żyją według hasła wszystko albo nic. Ponieważ nie będą mieć wszystkiego, bo nie będą, to mogą mieć nic. Ci ambicjonerzy, yy, którzy dobrze wiedzą, nikt im nie będzie mówił, mają rację i prawo i są tak dynamiczni, że się ich nie przegada, nie przekona. Są czasami ludzie o postawie takiej presji, takiej dominacji, że szkoda słów na rozmowę z nimi. Bo jeszcze raz ci opowiedzą to, co już tyle razy ci opowiadali, i znowu cię zmęczą i poddasz się, bo już sił nie ma walczyć z takim dominatorem, który powie ci, jak jest.
Bo on wie. Dlatego wady główne czynią w człowieku spustoszenie w osobowości i czynią człowieka karykaturą. Kto z nas tak o sobie myśli? Każdy woli sądzić, że sam z siebie jest kimś. Tymczasem cała nasza mniemana wielkość to jedynie miraże i złudzenia, którymi wciąż na nowo wypełniamy serce, to iluzoryczne oparcia, jakich szukamy w sobie i w innych, w rzeczach, pieniądzach, sukcesach. Czasem spotykam się z ludźmi podobnymi sobie. No i tam czasem sobie tam pogadamy, powspominamy. Wtedy słyszę relacje tego, tamtego, o sprawach, które znam. I widzę, jak zmyśla, jak dokłada, jak koloryzuje. Tak nie było, aż tak nie było. Ale cóż, im dłużej lat, tym piękniejsze miało się dzieje. <laughs> Nie u wszystkich tak jest, ale u niektórych tak jest. Warto sobie nie kłamać. A najgorzej, gdy kłamiącemu sobie nie da się o tym powiedzieć. Jest jakaś taka bariera, niemożność, bo on nie zrozumie, nie przyjmie, ucieknie lub stoczy straszliwą walkę, ale to tak morderczą walkę, że uciekniesz. Uciekniesz, bo, bo by cię przytrzasnął drzwiami. Długie lata bajania sobie, długie lata wmawiania sobie niemożliwości czynią człowieka mocno zafałszowanym. Dlatego przed nienawróconymi w perspektywie jest straszliwe zderzenie czołowe. Realne zderzenie z prawdą o sobie w dniu sądu. To tak jest, Panie Boże? A co, nie spodziewałeś się? A nie podsyłałem Ci prawdy, powie Pan Bóg? No ale byłeś zajęty sobą. Tylko Ty potrafiłeś poznać się na sobie i siebie docenić. Dlatego byłeś w autoadoracji.
Kontynuując, jednak twoje zasłużone, bohaterskie życie, które wymagało jakiegoś uzasadnienia i oprawy, bo ktoś się w końcu na tobie powinien poznać. Jeżeli nie inni, to przynajmniej ty sam. I z takimi bajkami o sobie człowiek idzie na sąd. Jeżeli Pan Bóg nie da mu łaski oczyszczenia, pamięci, całej świadomości, to takie biedaczysko będzie naprawdę zderzenie czołowe. Pójść na czołówkę z Panem Bogiem i z prawdą to jest dramat. Zazwyczaj Pan Bóg organizuje ludziom okoliczności takie, że ludzie łagodnieją, yy, nie są tacy pewni siebie, zwłaszcza jak dotknie ich niemożność jakaś i nieodwracalna, kiedy powoli gasną, wręcz wysychają w swoim ciele, no to oni wtedy już nie są tacy pewni siebie i swego i, i pokornieją. Ci wreszcie przyodziewają się w prawdę o sobie i prawdopodobnie unikną zderzenia czołowego. Będzie boczno-czołowe, a to trochę mniej bolesne. Może nawet boczne, mówiąc językiem samochodowym. Módlcie się często, Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serce nasze według serca Twego. Bo można być naprawdę użytecznym i zasłużonym, i porządnym, i, i takim, no, na każdym miejscu nie ma się co czepiać. A jednak człowiek może mieć w sobie taką niewidzialną zadrę, która jest w tajemnicy na przykład przed światem, a nawet przed sobą. No i wtedy jest duży trud i jakiś proces oczyszczenia przed. Jeżeli człowiek jest nieutwierdzony w prawdzie, to diabeł sobie na komputerze wszystko pooblicza i może przyjść taki moment, kiedy zgłupiejesz. Na przykład mając lat sześćdziesiąt, albo pięć lat mniej, albo pięć lat więcej, zgłupiejesz. Będziesz zdumieniem i zadziwieniem dla świata, dla wszystkich. Bo ty wtedy w swoim zakłamaniu Rzutem na taśmę, mówię językiem sportowym, zdecydujesz się na pewnego rodzaju karkołomność w życiu twoim, bo ono ci ucieka, jest nie do uratowania i dla ratowania siebie popełnisz jeszcze głupstwo większe niż dotychczas. Naprawdę może tak być. A nie będziesz czuł, że błądzisz, bo wszystko to zostanie znieczulone jakimś pozorem, jakąś koniecznością.
A na przykład.
Na przykład, że bardzo. Nie będę mówić o was, bo was nie znam. Na przykład nauczycielka, nawet przez jakiś czas dyrektorka szkoły, nawet dobra, nawet pobożna. Jak jej zeszły te lata, takie,
Intensywne.
te lata takie, no powiedzmy, ze trzydzieści lat dorosłości już zeszło, to i diabeł podsunął rozwodnika, którego nazwała mężem. I, i, i się z nim złączyła. Czyli skasowała sobie życie, zasługi. Trochę jej tam żałowali i trochę jej nie żałowali, bo wcześniej potrafiła być słodką żmiją o dość konsekwentnej yy, bezwzględności. I w końcu diabeł ją upętał jak takim kokonem. I jak weszła w tę nową rzeczywistość, jej posmakowała, to jakby nie było wyjścia. Albo inny przykład. Czysta, pobożna, pracowita. Podesłał diabeł łobuza, doświadczonego łotra, lubieżnika i kręcił się wokół niej jak na karuzeli. Rok, dwa, trzy, a kobiety się zdobywa wytrwałością. I ona wie, w co weszła. Płacze i wyjść nie umie.
Gdyby, gdyby ta niewiasta miała mężnego ojca, brata twardziela, jakiegoś kuzyna, który by się nią lekko zajął, to łobuza należałoby zaprosić na udeptaną ziemię i przekonać go w sposób nieodwracalny, żeby mu się już nie, odwra- nie opłacało sięgać wzrokiem tam, gdzie ma zakazane, bo goić by się musiał długo. Dlaczego tak mówię? Bo czystość, świętość trzeba niestety niekiedy stoczyć bitwę. Taką militarną wręcz. Bitwę. Nie stoczy człowiek, ojciec, bitwy o swoje dziecko w szkole, na podwórku. Ha! Które dzieci dzisiaj mają ojca ojcowskiego? To jest pytanie. Żyjemy w świecie zniewieściałym, dzieci sierot, dzieci, które nie wiedzą, kim są. Bo zaczął diabeł manipulować prawdą o ludzkiej naturze i do tego doszło. A wystarczyło zachować skromność, bojaźń Bożą, troszczyć się o pokorę, nie pielęgnować zachcianek swoich, żyć cicho, a spokojnie. Kiedyś przed laty, po obejrzeniu pewnego filmu historycznego zrozumiałem i powiedziało mi się: więcej zrozumiesz, dalej zajdziesz. Musisz więcej zrozumieć, czyli uchwycić istotę życia, prawdę. Musisz dać się przeniknąć prawdą, czyli dać się przepokorzyć Panu Bogu. Pokora jest kroczeniem w prawdzie. To jak nie będziesz zionął pychą, czyli dowolną, swobodną fantazją, to wtedy popełnisz mniej błędów i mniej się ucierpisz. Niech ci na tym zależy. Zabiegaj o to, byś żył w mocy Boga, a nie w fantazji swojej.